Witamy Państwa w ostatnim lipcowym naszym komentarzu. Witam Pana, Panie Adamie.
Dzień dobry, Adam Ruszczyński, kłaniam się.
Dzisiaj mamy na tapecie trzy ważne tematy. Pierwszym jest umowa pomiędzy Stanami Zjednoczonymi a Unią Europejską. Rekonstrukcja rządu będzie drugim tematem, a trzecim tematem będzie pan Hołownia i, i jego akcje polityczne i te jego doniesienia o zamachu stanu, które narobiły dużo, dużo szumu. Zacznijmy od tej umowy, która jakoś w polskiej przestrzeni się słabo przebija. Ta piana polityczna jest dla, dla komentatorów ważniejsza. Ta umowa ma zasięg globalny. Zaczęło się od tego, że Donald Trump, szanowni państwo, zapowiedział dla Unii Europejskiej cła w wysokości od trzydziestu do pięćdziesięciu procent. Unia Europejska się zjeżyła, uznała Donalda Trumpa za oszołoma, posypały się gromy na jego, jego głowę, zaczęto pomachiwać szabelką, ale ostatecznie stanęło na piętnastu procentach, na stal i aluminium dwadzieścia pięć procent, a na niektóre rzeczy zero, szczególnie jeśli idzie o samoloty i części zamienne do samolotów. Unia Europejska zgodziła się na zakup sprzętu wojskowego na nieznane liczbę setki, setki miliardów. To może być trzysta miliardów, może być czterysta, nie do końca to jest wiadome. Dodatkowo zgodziła się na zakup energii, tak to jest określane. Chodzi o prawdopodobnie gaz i ropę w wysokości siedmiuset pięćdziesięciu miliardów dolarów oraz zgodziła się na zainwestowanie na terenie Stanów Zjednoczonych sześciuset miliardów dolarów. Warto jest zauważyć, że obroty pomiędzy Stanami Zjednoczonymi a Unią Europejską to jest wartość dziewięciuset siedemdziesięciu pięciu miliardów dolarów. A zatem to, co Unia Europejska się zobowiązała zakupić i zainwestować w Stanach Zjednoczonych, przewyższa znacznie te obroty. Ciekawe są reakcje rozmaitych, jakby to powiedzieć, miejsc na to, czy osób, czy podmiotów. Ursula von der Leyen powiedziała: na koniec chciałbym podziękować osobiście prezydentowi Trumpowi za jego osobiste zaangażowanie i przywództwo, które doprowadziły do przełomu. Antonio Costa, przewodniczący Rady Europejskiej: determinacja i jedność utorowały drogę do, wykone-, do wynegocjowania porozumienia ze Stanami Zjednoczonymi, które priorytetowo traktują współpracę i chroni podstawowe interesy Unii Europejskiej. Giorgia Meloni, premier Włoch. Włoski rząd z zadowoleniem przyjął wiadomość o osiągnięciu porozumienia pomiędzy Unią Europejską. Kanclerz Friedrich Merz czyli jeden z głównych rozgrywających. Porozumienie osiągnięte w negocjacjach pomiędzy Unią Europejską a U S A w sprawie ceł pozwoliło uniknąć konfliktu handlowego, który mocno uderzyłby w zorientowaną na eksport gospodarkę niemiecką. Nie będę wszystkich cytował. François Bayrou, polityk francuski, premier prawdopodobnie, napisał to: smutny dzień, kiedy sojusz wolnych narodów zjednoczony wspólnymi wartościami i obroną swoich interesów godzi się na podporządkowanie interesom Stanów Zjednoczonych. Viktor Orban, ten czarny, że tak powiem, lud, ten wyrodek Unii Europejskiej, ulubiony, ulubiona postać, którą uwielbiają krytykować obecnie rządzący w Polsce, tak powiedział: to żadne porozumienie. Prezydent U S A Donald Trump po prostu zjadł przewodniczącą Unii Europejskiej na śniadanie. Podejrzewaliśmy, że tak się stanie, bo prezydent U S A jest zawodnikiem wagi ciężkiej, jeśli chodzi o negocjacje, a szefowa Unii Europejskiej reprezentuje wagę piórkową. Mówiąc najogólniej, Unia przegrała na punkty i cieszy się, że nie została, że nie doznała ciężkiego <laughs> nokautu, nie została zniesiona z ringu. Takie mam wrażenie. Ciekawe, dodatkowy jest pewien kontekst gospodarczy. A mianowicie Japonia w podobnych negocjacjach zgodziła się na zainwestowanie w Stanach Zjednoczonych pięćset pięćdziesiąt miliardów dolarów. Korea negocjuje na, nadal, Chiny negocjują, Tajwan zainwestuje w fabrykę chipów w Stanach Zjednoczonych, już zainwestował sześćdziesiąt pięć miliardów i jeszcze zobowiązał się do stu miliardów. Metodą analogii można sugerować czy przyjąć, szacować, że te inwestycje chińskie i koreańskie, które zostaną wynegocjowane, to jest kwota między trzysta a pięćset miliardów dolarów. Można zatem powiedzieć, że Donald Trump, ten oszołom, ten niezrównoważony człowiek, ten agent rosyjski, jak go tam określają liberalne media, odniósł w zasadzie pełen sukces. Pewnie, że ta metoda transakcji, którą on prowadził, która się nazywa w, metaforycznie drzwiami w twarz, polega na tym, że trzeba najpierw postawić wysoko poprzeczkę, a potem ją obniżać, żeby przeciwnicy to, to łyknęli. Kończąc to, ciekawe są odgłosy prasy, bo sprawdziłem, jak raz prasa niemiecka zareagowała na tą umowę. Süddeutsche Zeitung, zły deal dla Europy, Der Spiegel, Europa kapituluje, Die Welt, bolesny kompromis, Handelsblatt, gorzki kompromis. Media rosyjskie, co jest ciekawe, jak one to oceniły. Europa, Kommersant, Europa przestawia się na gaz amerykański, rezygnuje z rosyjskiego. Rosyjska Gazeta, Unia Europejska kapituluje, Nowosti, Trump narzuca warunki europejskie. Niezawisima Gazeta, handlowa porażka. Ciekawe, co piszą Chińczycy, bo to też jest dosyć interesujące, bo one w tym, w tym, w tej umowie dostają, że tak powiem, w jakimś sensie rykoszetem.
Prasa chińska Xinhua pisze, umowa wzmacnia U S A. Global Times, szansa dla Chin. Chińczycy dostrzegają w tym, że przyciśnięci tą handlową umową Europejczycy będą szukali pewnej niezależności w relacjach z Chinami. No, ciekawe. China Daily, umowa komplikuje sytuację międzynarodową. Jak widać, rozstrzał tych opinii jest bardzo, bardzo rozmaity. Panie Adamie, pana komentarz.
No, pan tutaj wymienia te komentarze, komentarze prasowe, także głosy polityków. No ja się śmieję, uśmiecham się, a nawet się śmieję, dlatego że tak się kończą mrzonki opowieści elit lewicowo-liberalnych o wielkiej Europie, o samodzielnej Europie, o Europie jako międzynarodowym, wielkim, niezależnym graczu. No oczywiście Trump powiedział, sprawdzam, pokażcie, jakie macie atuty. Słyszałem też takie komentarze polityków usprawiedliwiające zawarcie tego, tej umowy handlowej, no, że tu jednak, w tym Urszuli von der Leyen, że jednak bezpieczeństwo Europy jest priorytetem. Szefowa Komisji Europejskiej przyznaje wprost, że bez amerykańskiego parasola atomowego i, i, i sił wojskowych, które Amerykanie mają w Europie lub mogą przerzucić do Europy w miarę szybko, nie ma bezpiecznej Europy. I w tym momencie zweryfikowane zostały też opowieści polityków europejskich marzących o europejskiej sile zbrojnej budowanej obok NATO. No a Francuzi wręcz tutaj łkają bardzo głośno, mówiąc, że jest to taka kapitulacja, bowiem Francja, która, politycy francuscy, którzy zawsze więcej gadają o sile Francji niż ta siła jest tego warta, również przekonali się, że jak trzeba przejść do konkretów i kończą się takie, mówiąc kolokwialnie, gadki szmatki o tandemie niemiecko-francuskim, czy teraz już niemiecko-francusko-brytyjskim trio, trójkącie, no to również widzimy, jak Francja jest słaba. Francja jest słaba tylko w, w, w gębie, tak można powiedzieć. Natomiast kiedy przychodzi do wyłożenia atutów militarnych i politycznych, to okazuje się, że Francja jest słaba i Trump im to wszystko udowodnił i pokazał. I ta umowa jest sukcesem geopolitycznym i geostrategicznym Stanów Zjednoczonych, bo przecież nie tylko Donalda Trumpa.
to Donald Trump okazał się najodważniejszym z amerykańskich prezydentów, no bo Joe Biden jakoś nie chciał z Europejczykami rozmawiać tym językiem. Trump mówi Europejczykom, słuchajcie, no przywództwo, nasze przywództwo będzie was trochę kosztować, ale też będziecie odnosić duże korzyści, wchodząc na bardzo chłonny amerykański rynek. Także ta umowa w kategoriach geopolitycznych i geostrategicznych pokazuje, jak silną, dużą siłę przyciągania słabej Europy do siebie mają Stany Zjednoczone. I tu się w gruncie rzeczy nic nie zmienia od czasów drugiej wojny światowej, kiedy to Europa od tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku znajduje się pod parasolem wojsk amerykańskich, sił konwencjonalnych, a później pod parasolem atomowym. Także ja nie jestem zdziwiony. Byłem pewien, że Komisja Europejska, która podbijała bębenka różnym lewicowym redakcjom, no bo tutaj też chodziło o wybór Urszuli von der Leyen, przecież te negocjacje prowadzone są już bardzo, bardzo długo. One były przez Europejczyków zrywane, były przeciągane, Trump tracił cierpliwość, ale wreszcie po wyborze Urszuli von der Leyen i po ukonstytuowaniu się rządu niemieckiego, w tym kanclerza Friedricha Merza, okazało się, że Niemcy poszli po rozum do głowy.
Tu warto jeszcze dodać, że je-, jeżeli byśmy wzięli pod uwagę te obroty handlowe, które są między Unią Europejską a Stanami Zjednoczonymi, czyli mniej więcej dziewięćset miliardów dolarów, to te piętnaście procent cła też się dołoży do tych zysków amerykańskich. To tak na, na oko rzecz biorąc, to jest w okolicach sto miliardów dolarów mniej więcej. Ciekawe jest w tym wszystkim, bo diabeł tkwi w szczegółach, w jaki sposób, że tak powiem, to obciążenie, które doznaje Unia Europejska z powodu tej umowy, zostanie, jakby to powiedzieć, rozpisane na polski rząd. <laughs> Mam przekonanie, że to się będą działy bardzo ciekawe rzeczy i że rząd polski, przynajmniej ten obecny, będzie zachowywał się klasycznie, czyli jak frajer, i będziemy mocno na tej umowie stratni. Tak, tak przypuszczam, bo nic się nie zapowiada, żeby tam jakieś mózgi w rządzie na tym pracowały. Będziemy o restrukturyzacji mówić w trzecim punkcie i sobie wtedy troszeczkę pożartujemy.
Nie, nie, o restrukturyzacji będziemy mówić zaraz, bo w trzecim punkcie będziemy mówić o podżeganiu do zamachu stanu.
Aha, czyli, czyli mówimy o... Dobrze, czyli co? I, i, ja wiskuję.
Ja jeszcze tylko dodam, że nie spodziewam się, żeby gospodarka polska szczególnie dużo straciła na tej umowie ze Stanami Zjednoczonymi, a jeżeli będziemy bystrzy, będziemy inteligentni, To jest apel do rządu, może do następnego rządu, bo po tym rządzie nie należy się spodziewać ani bystrości, ani inteligencji. Zresztą jest to rząd rekonstruowany, bo pierwsza emanacja tego rządu okazała się bardzo kiepska, ta druga nie zapowiada się na lepszą, zatem chyba będziemy musieli poczekać na, na nowy rząd, żebyśmy sobie poukładali relacje ze Stanami Zjednoczonymi. To, to ja mam tyle odnośnie, jeśli chodzi o...
No dobrze, czyli omówimy sobie restrukturyzację. Strasznie się rozsierdził się Gauleiter Tusk, zapowiadał straszne rzeczy, co on to nie zrobi, jak to ruszą z kopyta. No i okazało się, co się okazało. Różne są komentarze, mniej lub bardziej trzeźwe. Nie chcę mówić poważne, niepoważne, bo tego niepoważnej restrukturyzacji nie ma sensu na poważnie specjalnie traktować. Korwin-Mikke z właściwą sobie żartobliwą nutą powiedział, że tylko babci Basi brakuje w tym rządzie. Inny komentator skomentował to w internecie, gdzieś usłyszałem, Żurek na dolewkę. Pan Donald Tusk zapowiedział, że ta restrukturyzacja będzie opierała się na trzech filarach, czyli porządek, bezpieczeństwo i przyszłość. I mam takie przekonanie, że porządek zapewni nam sędzia Żurek, który procesował się z własną córką o dwadzieścia tysięcy alimentów. Nie chodzi o sam proces, bo to jest, że tak powiem, jedna część pieniactwa pana, pana Żurka, ale chodzi o dwadzieścia tysięcy dla pana sędziego, że mu warto było wytaczać wielkie działa, dwadzieścia tysięcy złotych dla kogoś takiego jak pan Żurek to powinno być jak splunąć, a on jednak znany jest również z tego, że zażądał od, od, od rządu restrukturyzacji swego uzębienia, ponieważ z wściekłości na PiS tak zaciskał zęby, że się mu zużyło uzębienie. On jest tutaj takim w planie, w ramach tego porządku ma być młotem na PiS. Kiedyś była taka publikacja Młot na czarownicę. To właśnie idąc tą drogą pan sędzia Żurek będzie młotem na PiS, ponieważ część elektoratu, tej część szury platformianej żąda, będziemy o tym mówić, o tym badaniach za chwilę, poruszę ten temat, żąda rozliczenia PiSu. Za bezpieczeństwo odpowiada pan Kierwiński, który znany jest z tego, że ma pogłos w trakcie przemówień, wywołany wiatrem podobno. Mówiono się, mówiło się kiedyś tak delikatnie, że ktoś jest zawiany, prawda? Nie będę tego rozwijał, może niektórzy semantycznie potrafią to, że tak powiem, tą zawiłość zrozumieć. W każdym razie jest zawiany i od tego zawiania ma pogłos w mikrofonach pan Kierwiński. Efektem pana Kierwińskiego są pewne niedoróbki związane z sytuacją powodziową na Dolnym Śląsku.
Natomiast jeśli idzie o przyszłość, to ta przyszłość jest zbudowana na panu, na panu Motyce, tak bym powiedział. Ma trzydzieści trzy lata, nigdy w życiu nie pracował w, poza tym, że był szefem Forum Młodych Ludowców, był rzecznikiem prasowym P S L-u, zawód działacz, a główny jego talent to jest to, że jest pyskaty. Natomiast pojawiła się tam ciekawa postać ministrem aktywów państwowych, chyba tak to się ministerstwo nazywa, jest pan Waldemar Bociun, chyba tak ma imię, który ma bardzo dobrą opinię jako, jako menadżer, który jest niepartyjny. Podobno według tego, co znalazłem, postawił na nogi P K P i postawił na nogi P K P Cargo, które teraz po rządach PiSu wymaga restrukturyzacji. Ciekawym takim aneksem do tego, o czym mówimy, są ostatnie badania opinii publicznej. W badaniach I B R I S siedemdziesiąt, siedemdziesiąt osiem procent badanych nie zmieniła zdania na temat sprawności rządu. W tych pozostałych jest piętnaście procent, że zmienili zdanie na temat rządu, przy czym trzydzieści siedem procent na lepsze, a trzydzieści siedem procent na gorsze. dwadzieścia siedem procent badanych uznano, uznało, że proces rozliczenia PiS przyspieszy. osiem jest, nazywam to szurią, jest zdecydowanie przekonanych, że przyspieszy, natomiast część dziewiętnaście procent tych twardogłowych, których ciągle nie brakuje w Platformie Obywatelskiej, uznali, że proces przyspieszenia, że, że rozliczania PiSu przyspieszy. Co ciekawe, w tym badaniu ktoś zadał paskudne pytanie, bo dwanaście procent odpowiedziało, że nie ma PiSu z czego rozliczać, co też jest ciekawostką, ponieważ te dwanaście procent to jest mniej jak zwolenników PiSu, czyli część zwolenników PiSu też uważa, że PiS należy rozliczyć. To jest taka y, ciekawostka y, tego badania. Panie Adamie, pana komentarz.
Panie Krzysztofie, ja będę się starał krótko komentować, bo nie, nie widzę, żeby to wydarzenie było z kategorii poważnych lub takich, które zmieni sytuację w Polsce.
Wstrząśnie czymś.
Wspomniał pan o tym, że jednym z priorytetów tego rządu jest przyszłość. No to jest nawet zabawne, bo o przyszłości mówi premier rządu, który sam nie ma przyszłości politycznej, bo badania od stycznia tego roku pokazują, że Tusk bardzo mocno stracił poparcie w, w swoim elektoracie, także o, o pisowskim czy o elektoracie Konfederacji czy Grzegorza Brauna już nie, nie ma, nie ma co mówić.
Oczywiście, że ten rząd nie dokona żadnego przełomu i to też wyraźnie pokazują badania, które pan przytoczył, czyli Polacy nie widzą w tej zmianie, powiedziałbym, siekierki na kijek niczego poważnego, czym warto byłoby się długo zajmować. Jeśli pan pozwoli, to ja też się tym długo nie będę zajmował, no bo wychodzę z założenia, że to szkoda czasu naszych, naszych widzów. Natomiast dwie osoby, pan Żurek wspomniany przez pana i pan Kierwiński, to mają być tacy czołowi pałkarze tego rządu. I Donald Tusk chce osłodzić swojemu elektoratowi, który jest bardzo zaniepokojony ofensywą prawicy w Polsce, powołanie Karola Nawrockiego na prezydenta szóstego sierpnia, bo tutaj się ta akcja też wysypała, o czym będziemy, myślę, za, za chwilę mówić. I takie zaostrzenie kursu wobec PiSu to ma być coś na osłodę dla radykalnego elektoratu Platformy Obywatelskiej, ale ten rząd już jest zbyt słaby i zbyt mało wiarygodny, żeby nawet, nie wiem, zatrzymanie kilku kolejnych posłów Prawa i Sprawiedliwości, wytoczenie jakichś kilku takich dział na gumowe kulki miało cokolwiek zmienić.
Tak, tak, tu myśmy już y, y, psychologiczny portret pana Donalda Tuska y, dosyć dawno obrabiali.
I wielokrotnie, i wielokrotnie.
Ostatnio, ostatnio pojawiały się takie komentarze, że pan Donald Tusk powinien się udać do psychoterapeuty, ponieważ nie wytrzymuje ciśnienia politycznego. Na ostatnim, że tak powiem, spotkaniu z publicznością w Pabianicach pokłócił się z własnym elektoratem, zarzucając publice, że co ona sobie chce, co sobie wymyśliła, żeby policja ma, miała liczyć głosy, chociaż tydzień wcześniej namawiał, żeby policja liczyła głosy wyborcze. To ten człowiek, który zaczyna mieć problemy z, z porozumieniem się samym z sobą, takie mam przekonanie. Przejdźmy teraz, panie Adamie, do, do pana Hołowni.
Tak, no więc tu się dzieją rzeczy, rzeczy ważne. Jeszcze od tuż przed tym spotkaniem pana Szymona Hołowni w mieszkaniu Adama Bielana z prezesem Kaczyńskim, bo to kilka dni wcześniej, to już jest chyba trzeci tydzień tego, tego serialu, kiedy to Szymon Hołownia ujawnił po raz pierwszy w Polsacie, że no, był namawiany do, do dokonania zamachu stanu, później trochę łagodził, że to właściwie sądowano go, ale też podał kilka ciekawych historii, kilka ciekawych rzeczy, ponieważ on powiedział, że No, podrze- że przychodzili do niego różni politycy, różni prawnicy i sondowali jego, jego gotowość. Ale też wyciekła taka rzecz, że na posiedzeniu rządu Donald Tusk pytał swoich koalicjantów po wyborze Karola Nawrockiego i co z tym zrobimy? Czyli zapadło takie pytanie, no oczekiwanie na jakąś reakcję koalicjantów. I tu Donald Tusk jak zwykle, on się na, on nie jest wyrywny, on jest wyrywny w, w słowach, on lubi tam kogoś podburzyć, ta słynna jego teoria zderzaków, że gdzie, gdzie on angażuje różnych ludzi, ale sam się nie angażuje, no ma służyć temu, żeby go później nie ciągano po różnych trybunałach i żeby może nawet nie musiał uciekać z Polski. Ale z tym jest trochę gorzej, dlatego że cała sprawa nabiera coraz, znaczy cały ten skandal, bo sprawa to jest za mało powiedziane, on zaczyna przechodzić sferę faktów, bo ja wczoraj słyszałem pana profesora Zolla w T V N-ie, który z miną zbolałą, z miną kogoś, który został skopany na ulicy w miejscu publicznym, powiedział, że Stowarzyszenie Prawników Polskich doniosło na niego do prokuratury właśnie w tej sprawie.
Na Zolla, tak?
Tak, tak, on to powiedział zbolały, no bo przecież to jest wielki prawnik, to jest wielki patriota. Natomiast komuś tam w Stowarzyszeniu Prawników Polskich puściły nerwy i, i oni uważają, że no nie da się przejść do porządku dziennego nad takim gęganiem profesora Zolla, bo on tu już rozmaite warianty przedstawiał związane ze Zgromadzeniem Narodowym, żeby tam dokonać jakichś przerw.
Tak, tak, ktoś nie wytrzymał.
No to wszystko może mieć znamiona właśnie zamachu stanu, bo niedoprowadzenie do zaprzysiężenia prezydenta po demokratycznych wyborach no jest, może nosić właśnie znamiona podżegania do zamachu stanu. I teraz kolejny fakt. Pan adwokat Bartosz Lewandowski, to jest Ordo Iuris, to jest taka prawicowa organizacja zrzeszająca polskich prawników, złożył wniosek o przesłuchanie Szymona Hołowni w związku z jego wiedzą na temat podżegania do zamachu stanu. Także mleko się rozlało i tu już się nie da tego zamieść pod dywan, choćby i pan Szymon Hołownia chciał, choćby Donald Tusk chciał, choćby czołowi polscy prawnicy, którzy, którzy no, trzymają stronę Donalda Tuska w sposób oczywisty, to widać w różnego rodzaju telewizjach lewicowo-liberalnych, żeby Wyszli z tego suchą nogą, bo to, co Szymon Hołownia powiedział na temat podżegania do zamachu stanu albo na temat rozmów takich tylko sądujących jego, jest wyraźnie wymierzone w środowisko Donalda Tuska i osobiście w niego. Szymon Hołownia prowadzi swoją, można powiedzieć, prywatno-partyjną wojnę przeciwko Donaldowi Tuskowi i Platformie Obywatelskiej. I to jest sytuacja niezwykle korzystna dla polskiej prawicy.
Ja dodam, dodam tylko jeszcze, że również o naciskach tego rodzaju mówiła publicznie pani ministra, czy pani minister Nałęcz-Pełczyńska, która też o tych naciskach mówiła. Też mówię o prawnikach. Dopytywana wspomniała, że wiadomo, o jakiego prawnika chodzi, bo taki jeden agresywny bardzo jest. Natomiast wracając do pana profesora Zolla, to bardzo, jakby to powiedzieć, być może dopiekł mu taki, te, ta, ta, taki stand-up pana Korwina Mikke, który podobno chodził do warszawskiego liceum razem z panem Zollem i pan Korwin-Mikke z miną taką dosyć pełną zatroskania tłumaczył do niego, że chłopie, zaprzepaściłeś wielopokoleniowy dorobek swojej szacownej rodziny, okazałeś się, po prostu zhańbiłeś nieodwołalnie to tymi swoimi wypowiedziami. Także być może tutaj pan Zoll również zbolałą minę ma z powodu tego, że mu tutaj tak ktoś mocno, mocno dopiekł. Kończąc, bo my żyjemy troszeczkę w świecie groteski. Ten rząd jest groteskowy, to co się w Polsce dzieje jest groteskowe, pani Ursula von der Leyen jest groteskowa. Żyjemy w świecie takiej groteski. Przerażające jest tylko to, że skutki będziemy my ponosić jako zwykli obywatele. Ale doda-, dodając do tej groteski, chcę tylko powiedzieć, że, że pan nasz kosmonauta, o którym mówiliśmy w bardzo, że tak powiem, pozytywnym świetle, okazał się pacynką, którą kieruje, nie wiadomo czy żona jego kieruje, czy kieruje nim rząd, czy jakieś dziwne uzależnienie, bo wystąpić miał na jakiś, w jakimś spotkaniu z młodzieżą w Łodzi, ale spotkanie to zostało odwołane i wystąpił jako support na koncercie znanej wokalistki, też podupadającej Dody. I w trakcie tego koncertu, po zejściu ze sceny, kiedy już na scenie była pani Robaczewska-Doda, zbierał podpisy od fanów i pani Robaczewska mu się odgryzła, że dobrze, że wre-,
Rabczewska. Rabczewska.
Jak?
Rabczewska.
W każdym razie pani Doda z tej, z tej estrady powiedziała, dobrze, że zszedł na ziemię, bo teraz gwiazda jest inna i jedna. Także pan, nasz polski kosmonauta, zamiast budować swój prestiż, rozmienia się na drobne i to jest kolejny element polskiej groteski.
No ja akurat jestem bardzo dobrego zdania o Sławoszu Uznańskim-Wiśniewskim. Można jedynie ubolewać, że no, trafia w ręce ludzi, ludzi niegodnych, żeby się po prostu pokazywał z nimi. To jest taki dodatkowy komentarz, ale nie chciałbym, żebyśmy już rozwijali czwartego tematu dzisiaj, bo zaplanowaliśmy sobie trzy. Ja bym chciał poprosić naszych widzów o kolejne subskrypcje. Ostatnio ładnie nam idzie pod tym względem, ale ilość tych subskrypcji, Państwo wiecie dlaczego, jest nam bardzo potrzebna do działania, zwłaszcza że nie wołamy o żadne pieniądze. Natomiast te subskrypcje przydadzą nam się, żebyśmy zwiększali siłę naszego rażenia. Ja serdecznie dziękuję, panie Krzysztofie.
Ja również dziękuję panu, dziękuję państwu. Do zobaczenia, do usłyszenia.
Dziękujemy za wysłuchanie podcastu Prawy Prosty. Wspieraj nas i nie zapomnij o pozostawieniu subskrypcji i podaniu dalej, jeśli tylko uznasz, że warto.